Serca kibiców w Polsce, bo miejsce na belce startowej zajął już Kamil Stoch. Wygrywał tutaj dwukrotnie, mówiliśmy o tym w dwa tysiące szesnastym i w dwa tysiące osiemnastym roku. Dwa lata temu wygrał także cały cykl Raw Air. W tym sezonie na razie jest siódmy. Ładnie wyszedł z progu. Bardzo ładny skok w wykonaniu Kamila Stocha, pięknie wykończony telemarkiem. Będą wysokie noty za styl, on sam także jest zadowolony. Dzisiaj bardzo dobra forma w treningach, sto dwadzieścia osiem i pół i sto trzydzieści pięć i pół metra, a teraz sto trzydzieści pięć w konkursie z tej obniżonej platformy startowej. Wiatr, no niemal bezwietrznie było podczas jego skoku, delikatnie w plecy. O sile wiatr jednej dziesiątej metra na sekundę, będzie więc miał jeszcze dodany punkt z tego tytułu. Nasi trenerzy zadowoleni, Grzegorz Sobczyk, Michał Doleżal. No i czekamy, jaka będzie łączna nota Polaka. sto czterdzieści pięć i pół punktu. No to oznacza, że jest niespełna cztery punkty za Markusem Eisenbichlerem.